Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na ryby. W sumie to już trzeci. Dzisiaj Wam pokażę ten same łowisko co wtedy, ale później przejdziemy na inne łowisko. Jestem trochę, mam coś z gardłem, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze.
Co on mówi, że pierdolicie
To akurat jest taka malutka rybeczka.
Dlatego torba, tak, telefon i gra, kurwa, na MK. Rybki, łowi ryby, dlatego ryby są trochę małe i dlatego do kamerki.
Jest. Kolejna ryba. Też troszkę większa troszkę.
Boi, ale jest co nie? To są trochę małe. A później on zapomniał wyłączyć tej kamerki. Mówi, kurwa.
Spinning jest za ile? Trzeba zobaczyć, za ile jest najtańszy spinning.
Kurwimy.
Czy widzicie tu gdzie spinningi? Spinning? Nie to, no właśnie, gdzie jest spinning? Ale to jest chyba spinning, nie?
Masz.
Tak, spinning. Spinning. Spinning to powinien być. To jest spinning. Spinning, no. No i kupujemy. Do 5 kilo kupiłem wędkę. Żyłki. Dobra, żyłka spinningowa. Tam, sorry za hałasy.
O ty kurwo.
7 kilo. Ło, dobra. Dobra, okej. Przechodzimy do łowienia pięknych rybeczek. Myślę, że coś nam się dzisiaj ładnego złowi. Zobaczymy, no ale to teraz się okaże, bo Ale nie wiem, czy... Aha, jeszcze przynęta na spinning, o Boże. O Boże. Ile ja mam kasy? Ile mamy kasy w ogóle? 200, o Boże. A jeszcze trzeba kupić kołowrotek, nie? O kurczę, ale się wkopaliśmy, nie? To kołowrotek na spinning trzeba mieć. Kołowrotek. Najtańszy. Tyle, dobra, to na razie kupimy to. Zaraz tu przyjdziemy. Tylko zbieramy parę tam 300 parę złotych, ok? Ale musimy spinning i przynętę. To najtańszą weźmiemy, bo nie mam za dużo kasy. Tam się siostra z psem bawi. Tam nie myślcie, że go maltretujemy czy coś tam, bo się tam bawimy. Z psem. Wiecie, jak to jest mieć pieska.
Licytuj w akcji.
Sorry, że tam przez te przekleństwa i tak dalej. Oni też są. Wiedzą, że... Chociaż nie wiem, czy wiedzą, że nagrywam.
Mi to wiesz, to
15, o... Dobra, 375 trzeba uzbierać. Nie, tu nie jesteśmy, ale trzeba mieć spinning, okej. Przejdziemy tutaj. Tu też trzeba mieć spinning, ja cię! Gdzie można bez spinningu, wiecie? Wezmę normalną wędkę. Wezmę normalną wędkę, bo tu spinning się nie da. Tu na spinning się nie da łowić. Znaczy, da się łowić, bo łowić się da na wszystko, nie? Ale dopiero 5 minut trwa filmik. O, coś mamy dobrego, żeby tylko było za drogie. Żeby było drogie bardzo. Już nie zależy, żeby było dużo kilo, żeby było drogie. Żeby rzadka jakaś ryba, może mała nawet być, ale żeby była droga, tak droga, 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 bardzo droga. Mam gdzieś tego laptopa. 50, 70 zł, jacie. Za 275 jest dopiero 375, nie? 375, tak. 375 jest ten kołowrotek dopiero. O Boże. To jeszcze musimy tak parę rybek, ale takich złowić, bo jak złowimy małe, to o, już to będzie troszkę większa. Myślę, że będzie więcej pieniędzy za nią. Będzie około stówy.
Taką rybkę będzie około stówki. To będzie już 157. No ile może to 70 zł, bo za tam nie 60, zależy też jaka ryba. No 95 to troszkę się nie myliłem z dużo, prawdę mówiąc. Dopiero 7 minut trwamy, a mamy czas określony na YouTube. To czas jest, ile my tam mamy? Sorry, czekajcie, myślę. 15 minut, o. 15 minut, tak. Ile kasy? 90 zł, 4, no, dobra. Punktów 80. Dobra. Ej, widzicie to? Rekord ryby! Znaczy, że ja największą rybę złowiłem. Ja ci 4 kilo to jest największa. Widzicie to? Ta gra mistrz. Ale to za waszą pomoc. Bez was bym tego nie zrobił. Tego bez was nie osiągnął. Dziękuję was bardzo serdecznie. Pozdrawiam ci, co oglądają moje filmiki. Piszcie, że jesteście moimi fanami w komentarzach. Ja wam odpiszę. Coś, jeszcze nie wiem co. Okej. Możemy iść na tamte jeziorko, se połowić na spinning. Społowić na spinning. Społowić na spinning. Na spinning. Spinning. Spin, spi, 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 spinning. Możemy sobie połowić na spinning. Na spinning. Kołowrotkiem. Na spinning. Dobra, jest kołowrotek. 2 złote nam zostało, ale łowimy. Dobra. Spinning się ciągnie, jak dobrze o tym wiecie, ne? Spinning to nie jest tak, że stoi w miejscu, bo spinning się ciągnie. Oj, o, patrzcie na to! Pierwsza ryba już dobra w gites. O, to może być nasza sensowa okazja. Ło, ale bym zajechał na mocno, prawie. Co to, co to? Co to nam się złowiło? Co to? O! Ło! Ło! 5, 279. Tu 217, cena 106, 7 punktów, dobrze bardzo. Ale jedna gwiazdka.
Zobaczymy, czy są jakieś turnieje. Spinning. No co już mi w tamtym odcinku wyskakiwało, że mam za wysoki poziom, żeby wziąć udział w turniejach. Nic. Nie ma nic na tym jeziorku. Chyba już nic nie zrobimy dzisiaj. Jest, jest, coś wzięło i to już coś lepszego. Ale na pewno nie pobijemy tą wędką 37 kilo, mój rekord, nie? Tak się namęczyłem, żeby tą rybę wyciągnąć, ale to nie tą wędką, nie? Jak mówiłem w innych odcinkach, to ja się wkurzyłem, bo miałem właśnie to i miałem na wędkę 34 kilo, czy tam 35, złowiła mi się ryba 106, 115 kilo, dokładnie 115, 141 i przy samym końcu się zerwała, nie? No i się wkurzyłem. O, patrzcie, 6 kilo. I to się wkurzyłem i po prostu wszystko wysprzedałem. No i wiecie, jak to jest. No, takie życie. Dużo razy popełnia błędy. Nie wiem, bo może niedługo już pojedziemy na żywo na rybki. Na razie gramy w gry. A jak pojadę na żywo, to mogę wam... Tu chwilę stanęłem. O, jest. Dobrze, stanęłem tu chwilę. Ło, jakie branie. No nie wiem, to może być szczupak albo węgorz. Co to jest? Wow, ta ryba. Co to kurczę? Brzana. Brzana, ale jej ślina ścieknie, patrzcie na to. Tak wygląda. 3 gwiazdki. 5,42. Cena 109 zł. <clears throat> Sklep. 12 minut już trwa. Ło, to ja zaraz będę kończył. To 400 zł już ja dzisiaj z wami nie uzbieram. Chociaż uzbieramy, nie? Jak się rybka jeszcze jedna złowi, to chwilę stanę.
Teraz ściągnę, albo mało. Mało ściągnie. Bo raz się tam na jakiś czas staje właśnie. Patrzcie, stanę. Żeby ta błyska się tam, żeby ją zauważyli. Teraz tą błystką będą jechali. O, i widzicie? I bo ta błystka stanęła, zaczęła się kręcić w wodzie. Później ja zacząłem uciekać. To ta ryba szybko zjadła ją i no i jest ta rybka. Dobra, to myślę, że mamy te 400 zł. Znowu ta ryba, tylko że większa już. 105, 770. A jeśli nie wierzycie, że mam naprawdę taką rybę, 30 ileś kilo, 34 891, to jest właśnie ta ryba. Ja jeszcze jestem amatorem, ale i tak. Ej, co ja zrobiłem? Sorry was. Przepraszam was bardzo. Miałem kupić. Czekajcie, ja przerwę na chwilę filmik i kupię tą błyskotkę. Tu, żeby zobaczyć, jak to będzie, to już jedną rybkę na tą nową błyskotkę złowiłem. To jest węgorz taki. 4, 4, 4, 415 kilo. Dwie gwiazdki. Dobra, subskrybujcie to, ten filmik. Myślę, że wam się podobał. Lajkujcie. Jak wy mój subskrybujecie czy jakoś tak, to tylko piszcie w komentarzach, że ty to zrobiłeś, czy ty, czy, no, że ty to zrobiłeś, czy ona, czy on, czy to zrobiliście i po prostu ło, czy bierze. I po prostu ja wtedy wam to przeczytam, odpiszę wam i zaraz wasze filmiki też polajkuję, skrebustruję, skomentuję. Dobra, to będzie na wszystko. Dziękuję wam bardzo. 5 kilo tu star. Dobra, dziękuję. Skrybustrujcie. 114 zł. Pa, myślałem, że podoba.